Ze mną Daniel Siwiec, przedsiębiorca, inwestor, mieszkaniec Lublina, Koziego Grodu. Powiedz mi, masz kilka biznesów?
Tak.
Możesz powiedzieć, jakie to są biznesy?
Głównie zajmuję się nieruchomościami w oparciu o działalność deweloperską, to jest jakby mój główny core biznes. Poza tym zajmuję się flipami, czyli jakby w sposób zorganizowany prowadzę działalność taką, że kupuję mieszkania z rynku wtórnego, odnawiam je i sprzedaję później z zyskiem. Mam też biuro nieruchomości, które pomaga mi to wszystko lepić w całość i te mieszkania, które wyprodukuję, upłynniać na rynku, też jakby skupować je dzięki temu, że mam to biuro. Poza tym też jakby zainwestowałem w startup technologiczny Motorro. Tam budujemy taką porównywarkę cen dla warsztatów i dla sklepów motoryzacyjnych. I to tak w wielkim skrócie.
Okej, czyli powiedz, który z tych biznesów najbardziej lubisz i który przynosi Ci najwięcej dochodu i dlaczego ten, który przynosi najwięcej dochodu, to najbardziej lubisz?
Okej, to ta działalność deweloperska jest takim głównym moim core biznesem, ponieważ można ją łatwo skalować, czyli generalnie realizuję jeden projekt, ale on może być mniejszy bądź większy. Przy flipach to ciężko jest jakby zwiększyć swoją skalę, bo jest dużo więcej procesów i dużo więcej czynności, a też rynek, na którym jestem, lubelski rynek, ma pewne ograniczenia, czyli nie jestem w stanie kupić na przykład, nie wiem, choćbym chciał 20 mieszkań w ciągu miesiąca, bo po prostu nie ma tyle okazji na tak małym rynku. A w przypadku deweloperki ja mogę nagle jednym kupieniem działki zaprojektować i wybudować budynek, gdzie będzie 100 mieszkań. I moja marża będzie razy 100 w tym momencie.
Okej, czyli po prostu flipy to jest takie, to są projekty, a nie proces. Nie można tego zeskalować łatwo, więc szukasz projektów dalej, ale większych.
Tak. Tak. Chodzi o to, że w flipach skala, którą chciałem osiągnąć, jest jakby niemożliwa na moim realnym rynku. Można dalej to robić, bo zawsze będą te okazje do inwestowania. Jednakże jak ktoś chce to robić generalnie w sposób ciągły, zorganizowany i w większej skali, to ciężko jest to skoordynować na przykład na całą Polskę.
Okej.
Lepiej zrobić jeden duży temat i sprzedawać, nie wiem, 50 mieszkań od razu.
Czyli kupujesz działkę, stawiasz tam jakiś budynek i zostawiasz sobie kawałek działki, żeby później rolować inwestycje i rolować i coraz większe budynki budować?
Tak. Jeżeli się da, to tak, ale raczej staram się w pełni wykorzystywać potencjał działki i czyli budować, zamykać, rolować, iść dalej, po prostu kupować nową działkę w tym kontekście.
I ile taka inwestycja trwa?
To minimum 1,5 roku trzeba liczyć, ale niektóre to trwają nawet 3 lata ze względu na długość procesu, bariery takie administracyjne.
No półtorej roku to i tak wydaje mi się bardzo szybko. Jak to?
Znaczy, tak, ale to jest w momencie, kiedy załóżmy kupuję działkę od razu z pozwoleniem na budowę. Czyli kupuję gotowy case, wchodzę w czyjeś buty i generalnie mogę budować już na zasadzie pozwolenia, które już zostało zrealizowane.
To powiedz mi, rozumiem, że twoje plany są związane z deweloperką w tym momencie.
Tak,
To czemu napisałeś książkę?
głównie tak. No, chciałem się podzielić swoimi doświadczeniami, bo ja sam pamiętam jako osoba młoda, która zaczynała w tej branży, nie miałem zbyt wielu wzorców i zbyt wielu modeli do tego, żeby je zaimplementować. Czyli jeszcze wtedy nie było tyle możliwości w internecie, nie było takich fajnych kanałów na YouTubie, generalnie Nie było skąd czerpać wiedzy, więc postanowiłem się podzielić tą wiedzą. I tutaj wydaje mi się, że w mojej książce jest na tyle unikatowa wiedza pod kątem tego, że nie ma zbyt wiele materiałów na ten temat, pod kątem tego, jak wykreować modele inwestycyjne, czyli jak inwestować niekoniecznie posiadając kapitał, ponieważ to jest najważniejsze, bo taką wiedzę prawną czy techniczną można pobrać od architekta, od prawnika za relatywnie nieduże środki, ale pod kątem tego, jak to ułożyć w biznes i jak na tym zarabiać, to to już jest jakby rzecz najtrudniejsza i najważniejsza.
Czyli co byś wolał, mieć 5 milionów złotych i zero wiedzy na temat nieruchomości, czy mieć zero pieniędzy, kontakty do bogatych ludzi i wiedzę na temat nieruchomości?
Myślę, że tą wiedzę, bo ja tą wiedzę mogę zmonetyzować na większe kwoty, więc dlatego wiedza i doświadczenie i jakby to kreatywne myślenie jest ważne.
<laughs> A powiedz jeszcze o tym szkoleniu. Organizujesz jakieś szkolenie? Najwyżej to wytniemy, wiesz, to idzie do radia i w ogóle nikt tego nie będzie oglądał.
Jasne, jasne. Wojtek generalnie Czechowski namawia mnie, żebyśmy wspólnie zrobili jakieś szkolenie na przykład z deweloperki, jak można by było nauczyć innych ludzi, żeby zaczęli się tym zajmować, od pierwszych kroków aż do jakby sprzedaży budynku.
Okej.
I generalnie no, nie miałem planów żadnych takich, żeby realizować szkolenia, ale coraz więcej mam takich zapytań, żebym coś zorganizował. Kiedyś to robiłem, teraz jestem zaangażowany mocno w swój core business i tutaj za dużo czasu nie mam, ale jeżeli znajdę partnera, a wydaje mi się, że Wojtek jest solidnym partnerem do tego, żeby to zrobić wspólnie, no to dlaczego nie?
Spoko. A powiedz mi, bo to wygląda trochę tak, jakbyś trochę odchodził od inwestowania w nieruchomości. Zaczynasz zajmować się szkoleniami, jeżeli to zrobisz.
Mhm.
To szkolenia to coś zupełnie innego i to tam przynosi również jakiś dochód, ale chyba nie robisz tego dla pieniędzy.
Nie, tutaj generalnie nie widzę na razie takiego potencjału w szkoleniach, żeby można było zarabiać więcej niż na nieruchomościach, ale widzę wartość dodaną w postaci tego, że daję coś innym ludziom, dzielę się, to na pewno do mnie wróci kiedyś, a dwa, że poznaję nowych ludzi, kontakty, być może ktoś, no jest taki przykład, że występowałem na Zbiro podczas takiego seminarium dla studentów i dla osób, które chcą się rozwijać i tam, można powiedzieć, niespodziewanie była osoba, która kupiła ode mnie projekt deweloperski. Dzięki temu, że mnie tam poznała. Tak ja to robiłem pro bono i generalnie dzięki temu dostałem kontakt i zbudowaliśmy jakiś tam mały case wspólny.
Ten projekt to jest twój?
To jest mój.
Okej, Skowronkowa.
To jest Skowronkowa, tak? To są domy takie w zabudowie szeregowo-bliźniaczej na Sławinku w Lublinie można kupić sobie za 500 000 domek. Segment.
Mam znajomego, który właśnie, byliśmy mniej więcej na podobnym etapie parę lat temu i on zainwestował w dom
Mhm.
Bliźniak na działce, wyciągnął z tego 1 milion złotych z bliźniaka, ale po 3 latach.
No.
I w sumie inwestował na początku, zainwestował jakiś tam czas i pieniądze i dopiero później nagle mu wpłynęły te pieniądze, jeszcze były na jakimś koncie escrow, czyli takim depozytowym i później nagle mu wpłynęło milion złotych.
Mhm. W Polsce, tak? Ale wpłynęło mu, czy zarobił?
Zarobił.
Okej, czyli zysku.
Tak.
I ja to potwierdzam, że jest realne. Można tyle zarobić, tylko warunków jest kilka. Po pierwsze, kupić tanią działkę okazyjnie.
Mhm.
Po drugie, podnieść jej wartość poprzez zmianę tych technicznych parametrów, formalności, pozwolenia i tak dalej. Po trzecie, wykreować na tym maksymalny zysk, jaki może być. Czyli zbudować dobry biznesplan i dobry budynek, który da najwięcej przychodu. Bo można wybudować na jednej działce jeden domek, a można cztery domki. Można cztery domki, gdzie w czterech domkach będzie 8 lokali, tak? I co będzie bardziej chłonne, znaczy więcej zarobi.
No jasne.
Bo mógł zarobić na tej samej działce pół miliona, bo gdyby zrobił, załóżmy, nie bliźniak, tylko wolnostojący dom.
Mhm.
Na przykład. I od tego to zależy. Także to jest realne, dlatego ja łączę te biznesy poprzez to, że robię flipy, gdzie to mi daje płynność i zarabiam na bieżąco na tym, a inwestuję kapitał i swój czas i zaangażowanie w deweloperkę.
A czy to prawda, że, bo ja nie wiem, ja się na deweloperce tak nie znam, ale czy to prawda, że jeżeli ja buduję dom bliźniaka, to mogę go przerobić, tak faktycznie zrobić tam kilka albo kilkanaście mieszkań i sprzedawać to jako mieszkania, pomimo że nie mam pozwolenia na budowę wielorodzinną?
Generalnie to zależy też od miasta dużo, bo generalnie u mnie w Lublinie nie wydają zaświadczeń o samodzielności lokali dla budynków jednorodzinnych. Czyli wydają, ale tylko na dwa lokale, zgodnie z prawem budowlanym. Ale niektóre miasta nie patrzą, czy to jest budynek mieszkalny, jednorodzinny czy wielorodzinny i jeżeli budynek spełnia warunki samodzielności lokali z ustawy, to wydają zgodę wydają zaświadczenie, że on spełnia warunki. I teraz na podstawie tego można lokale wyodrębnić w formie aktu.
Mhm.
Ustanowić odrębną własność. Także niektórzy deweloperzy to oszukują, jednakże to tutaj jest duże ryzyko, że urzędnik nagle nie wyda mu decyzji. I nagle zostanie z budynkiem jednorodzinnym, w którym jest de facto kilka lokali, a może wyodrębnić formalnie dwa. No jednakże jest jeszcze pewien sposób na to.
Sądowa droga.
Sądowa droga, tak. Generalnie sądowa droga, ja tego nie przechodziłem, uznałem to, że to jest zbyt czasochłonne i ryzykowne, jednakże mój przyjaciel, wspólnik idzie tą drogą w tym momencie. Można wybudować dwa lokale mieszkalne i jeden lokal usługowy na domku jednorodzinnym. Czyli dostaniesz samodzielność lokali na dwa lokale w domu jednorodzinnym plus lokal użytkowy.
Mhm.
Po wybudowaniu robisz taki mały projekt, nazwijmy to wniosek o przekształcenie tego lokalu mieszkalnego, użytkowego na mieszkalny.
Mhm. I masz trzy mieszkania.
I masz trzy mieszkania.
W ten sposób, nie? Masz 3 mieszkania i teraz to jest jakby my wtedy zwiększysz swoją chłonność takiego bliźniaka o 1/3, tak o 30%, czyli jeżeli możesz zarobić 20% więcej załóżmy z projektu, dzięki tej radzie.
O, dobrze, o tym nie słyszałem. Czyli to taki, co sądzisz o przychodzie pasywnym? Bo tak się mówi, że książka to jest, daje przychód pasywny.
Mhm. Jasne, pod warunkiem, że ktoś go sprzedaje, tak? I to często musi to być autor. Dlatego to może być przychód pasywny, jeżeli ktoś ma pewną rozpoznawalność i cały czas dba o to, żeby nikt o tej książce nie zapominał. Tak mi się wydaje. Jednakże książka nie była dla mnie narzędziem do przychodu pasywnego. Dla mnie nieruchomości są świetnym narzędziem do przychodu pasywnego.
A jakie masz plany na przyszłość? To znaczy jakieś deweloperskie, inwestycyjne?
Mhm.
Te największe smaczki opowiedz.
No, moje plany są takie, żeby moje projekty w przyszłości były wyceniane na 100 milionów złotych. Także chciałbym dojść do tego pułapu, gdzie wszystkie moje projekty realizowane przeze mnie będą tyle warte. Na razie jestem na poziomie 30 milionów, tak? Ale cały czas widzę horyzont, żeby iść do góry.
Dostałem książkę. Znaczy kupiłem ją, ale dostałem ją.
<laughs> Odebrałeś dzisiaj.
<laughs> Tak jest. Dobra. Dzięki bardzo za wywiad.
Dzięki.